Hellcat.
W odcinku będziemy otwierać Mega Boxa plus Big Boxa. Jest ze mną,
Kapitan Pompa.
Polecam jego kanał. Kapitan Pompa.
No i otwieramy. Klikaj na Megaboxa.
No. Nie, najpierw mam skrzynkę do rozluźnienia.
No, a czekaj, czekaj, wejdę, może to nic nie będzie. Czekaj, klikaj Megaboxa.
Ale.
Kliknij w niego, ale musisz w niego kliknąć. Ci wejdzie na profil, zobaczyć, coś dropnąłeś. Czekaj. Jest ta i Mortis!
Tara i Mortis! 7 rzeczy! Jest! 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 Jest!
Jest!
Jest! Jest! Jest! Jest! Mortis! Jest! Oh my god! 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 Uch, uch. O, to było piękne.
No, widzicie, on coś może trafić, tylko ja nic nie mogę ostatnio.
Dobra.
Co to się stanęło?
Brakuje mi tylko czterech.
Cztery.
Boże. Uff.
Dobra, no to trzymajcie się chyba na razie już kończymy, nie?
Uk. Nie, co ty? Dwie gierki, dwoma nowymi brawlerami. Uff.
Czekaj, czekaj na chwilę, wyjdę.
Mój kolega gdzieś poszedł. Ja nie wierzę mojego skilla do otwierania skrzyneczek. Tara i Mortis. Oh my god. Ciekawe, gdzie on poszedł. Albo najpierw na zimny ogień Mortisa. Czekajcie, skin będzie? Będzie skin? Będzie? Będzie, będzie? Tak, będzie skin, będzie skin. Będzie skin, będzie skin. Tu, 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 tu. Dobra, mamy skina. Tak się cieszę. Dobra. Kurde, gdzie on jest? No to może zobaczycie moich brawlerów. Ulepszymy sobie jednego. Chyba ulepszymy se. Tak myślę, że ja bym zbierał na ulepszenie Shelly, choć mam już ją na 20 randze, tak samo jak Franka. Kurde, gdzie on jest? Kurde, dobra, rozłączam się z nim i gram.
Tak co się stało. Młody Gniewny w Megaboxie trafił Tarę i Mortisa.
Dobra, gramy solo.
Wejdź na jego profil.
Gramy. Uff, mój kolega dzwoni do innych, pochwalić się, a my Mortisem gramy.
Dobra.
Fucking bitch.
A, bi, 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 bi. Tu, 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 tu. O nie, już dedłem. Nie dedłem, haha. No life. Ha, no life.
Dlaczego ty każdego wyzywasz? Nie wolno przecież każdego wyzywać.
Wiem, ale
No widzicie.
przyzwyczajony.
On ma chociaż szczęście, ja nie mogę nic trafić.
Ołe, od strefy zginął.
Ja powiem tak, nie nagrałem na swój kanał.
Jest, Mortis.
Nie nagrałem na swój kanał, ale kupiłem dzisiaj ofertę.
Dobra, i teraz wlatuje gruba rura. Tara.
Ja też mam tarę, tylko mówię, ja nie mogę nic trafić. No, ale jaki to jest schemat w ogóle?
Nie wiem.
Ja w Megaboxie otworzyłem dwa Megaboxy. Nic Znaczy, ja cztery Megaboxy otworzyłem.
Ale 7 postaci. Ale ja szczerze, ja w to dalej nie wierzę. Uff, Tara i Mortis.
Chciałeś bardzo Tarę i Mortisa, nie?
No, Mortisa bardziej.
No Mortis jest fajny ogólnie. Ja jeszcze nie mam Mortisa. Ja się w tej chwili nie doczekałem.
Uhuhu. Pani Taro.
Oczywiście nie polecamy kanału Filipinex.
No, bo wyzywa każdego od no life'ów.
Tak, każdego wyzywa.
No.
Możemy wam opowiedzieć historię. Gramy sobie kiedyś, bo padał. Byłem wtedy u młodego Gniewnego. Padał deszcz, poszliśmy sobie do domu pograć trochę. Długo padał. No nie mieliśmy co robić. Pograliśmy sobie, a potem pisze do nas, wyzywa nas od no life'ów i każdemu pisze jakieś przeróbki, że pisze, że go wyzywamy i tak dalej.
No. No. Dlatego... Sorry, ale on jest wredny.
Bardzo wredny.
No, ale Tara i Mortis.
A jutro wlatuje do mnie na kanał Walka z robotami. Będzie tam Filip aka Filipczak i Młody Gniewny.
No, u mnie też. U mnie też chyba wleci.
Zapraszam na mój kanał.
U mnie też wleci z jeden raz. Taka walka szybka. Ale ta Tejra. Uhuhu, jestem zadowolony. 7 postaci, 2 postacie z Megaboxa. I Dedu.
U, ta się fajna postać, nie?
No, ale jak? Jak?
Nie, ja ci zazdroszczę.
Why? Why?
Zazdroszczę.
Dlaczego? Czemu nie mógł Leon? Ale dobra, nie narzekam, bo...
O, Bóg tej gry jest fajny. Spoko. O, już ten Bóg tej gry, jak jesteście w jego klanie, on jest bardzo spoko.
No... Zrozumiał nas, gdy go wyzywali. No, gdy go nie wyzywaliśmy, a gdy opowiadaliśmy historię o Filipineksie.
Tak.
Takim chłopaku, który każdego wyzywa. Tu, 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 tu. Nie wiem, czemu to zrobiłem, ale to jest fajne.
Ej.
Mój kolega otwiera. I co wyleci? Nic, niestety.
No, ja, widzicie, ja mam zawsze pecha do wszystkiego.
A ja zawsze mam kamperów i teraz kamper mi się trafił akurat. O, Mortis!
Wrzucamy, może wrzucimy dzisiaj coś jeszcze na mój kanał?
I jest!
A jakbyście chcieli coś wiedzieć, to jest u mnie dzisiaj jest, no, Młody Gniewny.
Ja tego nie rozumiem. Jakim cudem?
Nie wiem.
I teraz chyba będę mógł odblokować mecha, bo i jest kolejny showdown.
Tak, już powinien mieć niedługo. Ja mam nowego showdowna, już sobie dam. Masz wszystkich mityków, tego ci zazdroszczę.
No, wszystkich.
Ale ja ci dobrego życzyłem z Megaboxa. Dobrego ci życzyłem.
No i wyrzuciłeś Megabox.
Jak chcecie wiedzieć, to Młody Gniewny, mój najlepszy kolega. Bardzo fajny jest.
No, a mój najlepszy kolega, mam kilku najlepszych, ale ten jest najlepszy.
Bardzo fajny. Ja mu zawsze dobrze życzyłem w życiu, w grach, we wszystkim.
No. O i teraz kruk nie wie, co się dzieje. Ja mogę łatwo go podjechać teraz. Wystarczy, że tak zrobię.
A jak będę miał Megaboxa, to zrobię odcinek na kanał. To jest za 7000 puszek, bo ja mam 6, 300 za niedługo.
I teraz se uciekłem. Niedługo będzie...
Ej, a ty myślisz, że coś za 7000 mi dropnie?
No, niedługo będzie bez chodzenia challenge.
No, tylko musimy, właśnie Mortisa musieliśmy mieć.
No, a koło mam teraz?
No tak ci zazdroszczę. Ale Bibić tylko z epików brakuje, to jest najgorsze, nie? Mityki wszystkie, epiki nie wszystkie.
O kurde, ale mnie rozwaliła. Dobra, no i to chyba będzie na tyle w tym odcineczku. Dobra, siemanko, nara.